Witam wszystkich w Medical Training System.
Witam serdecznie.
Tym razem z Krzyśkiem in the flesh, na żywo, w Częstochowie.
Na żywo.
Zaczynamy taką serię o ćwiczeniach, o technice. Będziemy generalnie omawiać technikę wielu ćwiczeń po kolei, dlaczego tak, dlaczego inaczej. Tylko zanim to zaczniemy, to będzie wstęp do tych wszystkich filmików, omówimy, dlaczego na przykład technika może mieć znaczenie lub nie mieć znaczenia w danej na przykład kwestii i na ile ta technika jest ważna, jeśli chodzi o urazy lub nie jest ważna.
Tak, czy ona w ogóle ma taki duży wpływ na pojawienie się danego urazu, czy nie za bardzo. Jak bardzo dokładnie technicznie musimy robić, żeby się czuć pewnie w tym, co będziemy wykonywać.
Teraz ważna rzecz, żeby zrozumieć, jest to, że ogólnie od urazu jest ważne, powstanie urazu, ważne jest ogólne obciążenie, ogólna objętość tego treningu i nasza regeneracja.
Powstanie urazu jakby nie zależy od...
To, że my zrobimy na przykład coś źle, nie oznacza od razu, że my doznamy kontuzji lub ma to jakieś ogromne znaczenie, że za jakiś tam czas doznamy kontuzji. Zliczy się ogólnie to obciążenie całe, ta objętość i ogólnie regeneracja. Jeśli któreś z tych rzeczy jest albo za duże, za małe, no to jak jest za mała regeneracja, no to gdzieś tam będziemy kumulować te obciążenia zbyt duże. No jeśli jest obciążenie za duże, no to też możemy się doznać urazu. No jeśli objętość jest za duża, to też dochodzi stopniowo do przeciążeń długotrwale po prostu, gdzieś tam się coś pojawia.
Tak. Nawet bym śmiał się tutaj wysunąć taką teorię, że najbardziej z tych wszystkich trzech rzeczy, których mówiłeś, bym się skupił na tej regeneracji potreningowej, jeżeli chodzi o powstawanie kontuzji, o urazy.
I teraz druga rzecz, ludzie mają właśnie takie przeświadczenie, że błędna technika to jest od razu coś się dzieje. Generalnie błędna technika zwiększa trochę obciążenie elementów, które może nie chcemy, ale tak jak mówiliśmy wcześniej, to, że jest większe obciążenie, nie znaczy, że to jest przeciążenie. To jest ważna rzecz, żeby powiedzieć. To, że mamy troszkę większe obciążenie na dany staw, to nie znaczy, że on od razu gdzieś tam będzie się odzywał, to nie znaczy, że od razu będzie jakiś problem. Może być po prostu tak, że troszkę bardziej obciążymy i rzeczywiście się pojawiają się jakieś dolegliwości bólowe, no to też mamy Też mamy objętość, też mamy po prostu ogólne obciążenie, czyli na przykład możemy zmniejszyć ciężar, z którym robimy, mimo tego, że mamy błędną technikę, tak? Więc jakby to, że robimy coś źle, nie znaczy od razu, że my doznamy urazu lub że coś się dzieje strasznego, tak?
Nie czujesz, że rymujesz.
<laughs> Nie czuję, że robię.
Tak, generalnie rzecz biorąc technika, tak jak tutaj mamy napisane, ma jakby za zadanie optymalizować nam dany ruch w danym ćwiczeniu, tak jakby go najbardziej ułatwić, ale przez to, że jakby jesteśmy bardzo mocno indywidualni, mamy różne długości kończyn, różny wzrost, tak jak na przykład możemy tutaj porównać naszą dwójkę, to ta technika nigdy nie jest identyczna, nigdy ta optymalna technika nie będzie taka sama dla każdego zawodnika, no więc jakby nie można powiedzieć, że ta jest prawidłowa, a ta nie jest prawidłowa, dlatego jakby też no, trzeba to troszkę rozróżniać.
Tak. Też różne dźwignie, inaczej wyglądają na przykład przysiady u kogoś, kto jest niski, ma krótki, krótki tułów w stosunku do długości nóg na przykład. Więc jakby nie zawsze to jest tak, że ktoś pokazał jakąś tam technikę, wszyscy muszą tak robić. Może być tak, że ktoś musi znaleźć troszkę pod siebie. Inna budowa na przykład bioder, może się okazać, że ktoś powinien na przykład robić szerzej przysiady, ktoś może robić wężej, więc jakby to nie jest jednoznaczne zawsze, że ta technika musi być idealna. My będziemy pokazywać techniki właśnie wykonywania różnych ćwiczeń.
No też fajnie, bo akurat mamy dosyć dużą dysproporcję, więc będzie to z dwóch końców pokazane też.
Tak, więc jakby zawsze warto po prostu brać poprawkę na to, że my różnie jesteśmy zbudowani. Też często może być różna technika w zależności od doświadczenia. Osoby początkujące na pewno nie będą robić idealnie wszystkich ćwiczeń i stopniowo dążymy po prostu do takiego mistrzostwa, nazwijmy to w ten sposób. No i tak jak mówię, większe obciążenie nie od razu oznacza, że to jest przeciążenie. Jakby to jest często tak, że przedstawiane jakieś ćwiczenie na przykład jest złe, bo ma większe obciążenie na jakąś tam tkankę. No nie, to, że jest większe obciążenie, nie znaczy od razu, że się musimy przeciążyć. Więc jakby musimy...
Po prostu obciążymy się inaczej, tak. Nie znaczy, że przeciążymy, tak samo.
Ważne jest, żeby było adekwatne obciążenie i żeby po prostu się nie przeciążyć, ale tak jak mówię, większe obciążenie nie znaczy od razu, że jest przeciążenie.
Tak jest. I to samo tak jak inna technika, to nie znaczy, że mamy przeciążenie, tylko możemy obciążyć inaczej troszkę pewne struktury.
I tak, pokażemy różne ćwiczenia i pokażemy, dlaczego na przykład jedna technika będzie bardziej obciążała coś innego, a druga co innego.
Czyli zmieniając tak, troszkę. Przypuśćmy przy przysiadzie bardziej przód uda, pośladki.
I dlatego możemy sobie zmodyfikować różne rzeczy, po prostu możemy zmodyfikować, jeśli nas boli na przykład, możemy zmodyfikować obciążenie, czyli możemy obniżyć ilość ciężaru na przykład, który wykonujemy. Możemy zmodyfikować technikę, gdy nas boli, wtedy zmieniamy znowu obciążenie też de facto. I na przykład możemy przenieść na przykład z jednego rodzaju przysiadu na drugi przysiad, gdzie mniej na przykład będziemy obciążać kolano, które kogoś boli.
I w ten sposób też możemy tutaj zredukować dolegliwości bólowe i możemy też modyfikować objętość, czyli na przykład zmniejszamy ilość serii. To jest często tak, że po prostu ktoś robi dużo, dużo, coraz więcej, coraz więcej, coraz więcej, nie ma gdzieś tam tej regeneracji i też będzie boleć. I też możemy to po prostu zmodyfikować. Więc ważne jest, żeby nie skupić się tylko i wyłącznie na tej technice, że to jest jedyna rzecz, święty graal tego wszystkiego, tylko te wszystkie rzeczy możemy po prostu modyfikować w zależności od tego, co nas boli, co chcemy bardziej celować, w co. Jeśli coś nas boli, możemy zmniejszyć obciążenie na to, zmieniając na przykład technikę. Więc w tej serii jakby chcemy to w ten sposób przedstawić po prostu.
Przedstawić. Wszystko.
Jedziemy.